Ta jesienna szaruga w Warszawie działała na mnie jak powolna trucizna. Z okien naszego mieszkania na Starej Ochocie widziałam tylko mokre dachy i ludzi spieszących się pod parasolami. Ja, Elżbieta, czterdzieści siedem lat, i miałam wrażenie, że mój świat skurczył się do rozmiarów tego trzypokojowego mieszkania, pełnego starych mebli i wspomnień, które bardziej ciążyły niż cieszyły. Mój mąż, Andrzej, był uosobieniem stabilizacji, solidny, przewidywalny, wiecznie zatopiony w wiadomościach politycznych lub planowaniu budżetu. Był dobrą skałą, o którą mogłam się oprzeć, ale skały, cóż, nie dają zbyt wiele ciepła. Tego popołudnia byli u nas wszyscy. Nasza córka, Katarzyna, jak zwykle z laptopem na kolanach, stukała w klawiaturę nawet podczas rodzinnego obiadu. Deadline, mamo, przecież wiesz, korporacja nie śpi, mruczała, kiedy Andrzej rzucał jej niezadowolone spojrzenie. Ich córeczka, sześcioletnia Zosia, bawiła się w salonie, budując wieżę z klocków, która co chwilę z hukiem się rozpadała. No i był on. Marek, mąż Kasi, mój zięć. Marek miał trzydzieści sześć lat i był architektem. Miał w sobie energię, która zawsze mnie niepokoiła. Był jakby z innej gliny niż my wszyscy, biegał rano wzdłuż Wisły, niezależnie od pogody, nosił lniane koszule nawet w listopadzie i miał te swoje ciemne, przenikliwe spojrzenie, które zdawało się widzieć więcej, niż powinno. Zawsze trzymał formę, a jego obecność w naszym cichym mieszkaniu była jak wpuszczenie drapieżnika do klatki z królikami. Tego dnia miałam na sobie prosty, kaszmirowy sweter w kolorze butelkowej zieleni i ciemne spodnie. Na szyi drobny, srebrny łańcuszek, prezent od Kasi. Starałam się. Naprawdę nie chciałam wyglądać jak typowa babcia. Chciałam być kobietą, która jeszcze pamięta, jak to jest czuć motyle w brzuchu. Ale patrząc na Andrzeja, który właśnie głośno komentował coś w telewizji, czułam tylko chłód. Czułam się duszno od tej rutyny. Pójdę poszukać tych starych winyli, rzuciłam w przestrzeń, bardziej do siebie niż do nich. Andrzej kiedyś wspominał o Niemenie. Nikt nie zareagował. Kasia klikała. Andrzej oglądał. Weszłam do gabinetu męża, małego pokoju zawalonego książkami i segregatorami. Pachniało tu starym papierem i kurzem. Dźwięk deszczu uderzającego o parapet był tu głośniejszy. Zaczęłam przeglądać półki. Ta monotonna czynność zawsze mnie uspokajała. Nagle usłyszałam za sobą kroki. Nie ciężkie i lekko szurające jak Andrzeja, ale ciche, sprężyste. Odwróciłam się. W drzwiach stał Marek. Oglądał mnie przez chwilę w milczeniu.
Miał na sobie prostą, ciemną koszulę z podwiniętymi rękawami, co zawsze przykuwało mój wzrok. Lubiłam patrzeć na męskie przedramiona, na zarys mięśni i żył. Czegoś szukasz? Spytałam, siląc się na obojętny ton. Właściwie tak, odparł, ale nie ruszył się z miejsca. Kasia prosiła, żebym zobaczył, czy nie masz tu jakiejś książki dla niej, ale chyba nie o to jej chodziło. Zrobił krok do przodu i zamknął za sobą drzwi. Cichy klik zamka sprawił, że serce podskoczyło mi do gardła. Co robisz, Marek? Andrzej i Kasia są obok. Właśnie, powiedział cicho. Jego głos był niski, lekko zachrypnięty. Zawsze są obok. A ty zawsze się chowasz. W kuchni, za zakupami, a teraz tutaj, za stertą starych płyt. Podszedł bliżej. Poczułam jego zapach, coś drzewnego, może piżmo, zmieszane z zapachem deszczu. Patrzę na ciebie, Elżbieta, i widzę, jak gaśniesz. Dzień po dniu. Kawa dla Andrzeja, opieka nad Zosią, sprzątanie. A gdzie jesteś ty? Jego słowa uderzyły zbyt celnie. Chciałam zaprzeczyć, ale głos uwiązł mi w gardle. To moje życie, Marku. Wybrałam je, kropka. Wybrałaś, powtórzył, uśmiechając się lekko, ale bez wesołości. A ja bym chciał zobaczyć w twoich oczach ogień, Elżbieta. Nie tylko obowiązek. Stał tak blisko, że czułam ciepło jego ciała. Jego spojrzenie wwiercało się we mnie, intensywne, niemal fizyczne. Czułam, jak rumieniec oblewa mi szyję, płonie pod miękkim kaszmirem swetra. Nagle z salonu dobiegł głos Kasi. Marek, chodź tu na chwilę, coś mi się zawiesiło w laptopie. Marek zamknął oczy na sekundę, jakby zirytowany. Odstąpił o krok. Przepraszam, nie powinienem był. Otworzył drzwi i wyszedł. Oparłam się o regał, czując, jak drżą mi kolana. Serce waliło mi jak młot. Co to było? Ledwo zdążyłam złapać oddech, gdy drzwi gabinetu znów się uchyliły. Marek wrócił. Zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, pokonał dzielącą nas odległość. Zawsze uciekasz, szepnął. Jedną rękę oparł o półkę tuż przy mojej głowie, zamykając mi drogę ucieczki. Drugą położył lekko na mojej talii, a jego palce zacisnęły się na miękkim swetrze. Poczułam ten dotyk przez materiał, gorący i pewny. A potem mnie pocałował. To nie był delikatny pocałunek. Był wymagający, głodny, jakby chciał wyssać ze mnie całą tę szarość i nudę. Moje palce kurczowo wbiły się w materiał jego koszuli na ramionach. Świat skurczył się do zapachu jego skóry, smaku kawy na jego ustach i głuchego dudnienia deszczu za oknem. Następnego ranka obudziłam się, zanim jeszcze budzik Andrzeja zdążył zadzwonić. Deszcz przestał padać, a przez szczelinę w zasłonach wpadało blade, warszawskie światło. Czułam się lekka, jakbym zrzuciła z siebie ciężar, który nosiłam od lat. Ten pocałunek w gabinecie był jak uderzenie pioruna, bolesne, ale jednocześnie ożywcze. Andrzej od razu to zauważył przy śniadaniu. Zamiast bezkształtnego dresu, który zwykle nosiłam rano, założyłam jedwabną bluzkę w kolorze śliwki i delikatnie musnęłam usta błyszczykiem. Włosy, które zwykle wiązałam w niedbały kok, dziś opadały mi na ramiona. Elu, jakoś inaczej wyglądasz, mruknął z nad gazety wyborczej, a w jego głosie usłyszałam nutę dawno zapomnianego zainteresowania. Wypoczęłaś, czy co? Rozkwitłaś. Poczułam, jak na policzki wypełza mi rumieniec. Po prostu dobrze spałam, Andrzeju. Może to ta pogoda. W tym momencie do kuchni wszedł Marek, niosąc Zosię na barana. Miał na sobie dżinsy i prostą, szarą koszulkę, która opinała jego tors. Nasze spojrzenia spotkały się nad filiżanką kawy. Tylko na sekundę. Ale w tej sekundzie zawarte było wszystko, wczorajszy deszcz, zapach starych książek i ten elektryzujący sekret. On wiedział. Ja wiedziałam. To była nasza mała, niebezpieczna tajemnica. Po tamtym dniu nasze spotkania stały się krótkie, kradzione i szalenie ryzykowne. Nie mogliśmy sobie pozwolić na codzienne schadzki w tym małym mieszkaniu. Czekanie stało się słodką torturą. Pierwszy raz zdarzyło się to w komórce lokatorskiej w piwnicy. Nasza stara kamienica na Ochocie miała labirynt takich piwnic. Poszłam po stare słoiki na przetwory, a on poszedł za mną, niby żeby pomóc mi coś przenieść. W półmroku, wśród zapachu kurzu, starych gazet i czegoś wilgotnego, przycisnął mnie do chropowatej ściany. Nie było czasu na słowa.
Jego dłonie były szorstkie, silne. Czułam, jak jego palce zaciskają się na mojej talii, przez cienki jedwab bluzki. Ten kontrast, jego twarda, spracowana dłoń na gładkim, śliskim materiale sprawił, że zadrżałam. To dopiero początek, Elu, szepnął mi do ucha, zanim usłyszeliśmy kroki sąsiada na schodach. Innym razem spotkaliśmy się w parku. Kasia znów pracowała, a ja zabrałam Zosię na plac zabaw w parku Skaryszewskim. Marek przypadkiem tamtędy przebiegał. Kiedy Zosia zajęła się huśtawką, usiadł obok mnie na ławce. Był spocony po biegu, pachniał świeżym powietrzem i energią. Nie możesz tak ryzykować, Marek, syknęłam, nie patrząc na niego. A ty możesz tak żyć. Jak cień. Zapytał. Nie dotknął mnie, ale jego bliskość paliła. Nachylił się, by poprawić kosmyk włosów, który opadł mi na twarz. Jego palce tylko musnęły mój policzek, ale to wystarczyło. Pięknie pachniesz. Jak deszcz i nadzieja. Zaczęłam o siebie dbać z potrójną siłą. Odkopałam w szafie koronkową bieliznę, którą kupiłam lata temu i nigdy nie założyłam. Nosiłam ją teraz pod codziennymi ubraniami, jak talizman, jak obietnicę. Kasia w końcu coś zauważyła. Mamo, co się z tobą dzieje? Zapytała pewnego wieczoru, odrywając wzrok od laptopa. Cała promieniejesz. Wyglądasz, jakbyś, no nie wiem, jakbyś się zakochała. Prawie zakrztusiłam się herbatą. Bzdury pleciesz. Po prostu ta jesień mi służy. Ale w jej słowach była prawda, gorzka i słodka jednocześnie. Napięcie rosło z każdym dniem jak chmury burzowe nad Wisłą. Każde przypadkowe dotknięcie dłoni przy stole, kiedy podawałam mu talerz, każde spojrzenie wymienione nad głowami Andrzeja i Kasi, było jak iskra. Wieczorami, leżąc obok pochrapującego męża, odtwarzałam w głowie każdą chwilę, jego spojrzenie, dotyk jego dłoni, ten niski głos. To było moje prywatne paliwo, adrenalina, która sprawiała, że krew szybciej krążyła. Kolejne spotkanie zdarzyło się podczas spaceru nad Wisłą. Był zimny, wietrzny wieczór. Kasia została w domu, kończąc projekt, a Andrzej zabrał Zosię do kina na jakąś bajkę. Ja i Marek wyszliśmy przewietrzyć się przed kolacją. Szliśmy bulwarami, mijając Centrum Nauki Kopernik. Wiatr targał moim płaszczem. Chodźmy tam, powiedział cicho Marek, wskazując na mniej oświetloną ścieżkę bliżej wody, osłoniętą przez stare forty.
Zawahałam się, ale poszłam. W mroku, słysząc tylko szum rzeki i daleki gwar miasta, przyciągnął mnie do siebie. Oparł mnie o zimny, kamienny mur. Jego pocałunki były inne niż w gabinecie, bardziej słone od wiatru z nad rzeki, desperackie. Oszaleję przez ciebie, Elżbieta, szepnął, a ja odpowiedziałam mu tym samym, drżąc z zimna i pożądania. Nagle usłyszeliśmy głosy, jakaś para szła w naszą stronę. Odepchnęliśmy się od siebie w panice. Ten moment pozostał we mnie jak tatuaż. Apogeum napięcia nadeszło tego wieczoru. Siedzieliśmy wszyscy w salonie. Andrzej czytał jakiś kryminał. Kasia stukała w klawiaturę. Marek udawał, że przegląda coś w telefonie, ale czułam na sobie jego palący wzrok. Nagle Andrzej odłożył książkę. Elu, zaczął zamyślony. Nie widziałaś może tych moich starych rękawic roboczych? Tych skórzanych. Zostawiłem je chyba w zeszłym tygodniu w piwnicy, jak szukałem narzędzi, a teraz nie mogę ich znaleźć. Serce zamarło mi w piersi. Rękawice. Piwnica. To był nasz pierwszy kod. Pretekst do tamtego spotkania w komórce. Marek momentalnie podniósł wzrok z nad telefonu. Jego spojrzenie było ostre, ostrzegawcze. Nie mów nic. Nie, Andrzeju, nie widziałam, odpowiedziałam, starając się, by mój głos brzmiał normalnie. Może gdzieś się zapodziały. Pójdę poszukać, powiedział szybko Marek, wstając. Może wpadły za regał. Zniknął w korytarzu prowadzącym do piwnicy. Poczułam falę gorąca. Andrzej wrócił do książki, ale po chwili sam wstał. Dziwny jest ten Marek ostatnio, mruknął Andrzej, drapiąc się po głowie. Jakiś taki nerwowy. Chyba za dużo pracuje. Wiedzieliśmy oboje, dlaczego jest nerwowy. Ta tajemnica wisiała między nami jak pajęczyna. Nagle rozległ się dzwonek do drzwi. W progu stała pani Jadwiga z mieszkania obok. Starsza, ale niezwykle spostrzegawcza kobieta, z oczami, które widziały wszystko na naszym podwórku. Dzień dobry, przepraszam, że tak wieczorem, zaczęła, wchodząc bez zaproszenia i rozglądając się podejrzliwie. Jej wzrok spoczął na pustym krześle Marka. Pani Elżbieto, a tak z ciekawości pytam, co ten pani zięć tak kombinuje w tych naszych piwnicach? Wczoraj go widziałam, jak się tam skradał, a dzisiaj znowu. I drzwi szybko za sobą zamyka, jakby się chował. Co on tam trzyma? Co?
Cisza, która zapadła, była ciężka jak smog nad Warszawą. Kasia podniosła głowę. Andrzej zamarł z książką w ręku. Poczułam, jak żołądek podchodzi mi do gardła, a dłonie robią się zimne. No bo wie pani, ciągnęła pani Jadwiga, u nas w kamienicy to różne rzeczy się działy. Może on tam jakiś antyk chowa. Albo, wie pani, może coś nielegalnego. Andrzej wybuchnął głośnym, niedowierzającym śmiechem, rozładowując atmosferę. Pani Jadwigo, kochana, jaki antyk? Marek to architekt. On ma bzika na punkcie starych murów. Mówił mi, że sprawdza fundamenty, bo coś go zaintrygowało w konstrukcji. Zboczenie zawodowe, ot co? Ulgę poczułam tak mocno, że prawie się zachwiałam. Dokładnie, pani Jadwigo, podchwyciłam szybko. On tak ma. Projekty, pomiary, jemu trzeba spokoju. Sąsiadka pokiwała głową, wyraźnie rozczarowana brakiem dramatu. A, no chyba, że tak. To przepraszam za najście. Gdy drzwi się za nią zamknęły, opadłam na krzesło. Kasia patrzyła na mnie dziwnie, marszcząc brwi. Ale zaraz znów pochłonął ją ekran. Andrzej był niewzruszony. Nigdy by nie pomyślał, że słowa sąsiadki mogą dotyczyć mnie. Jego świat zasad i rutyny nie dopuszczał takiej myśli. I poczułam falę winy, zmieszaną z litością dla tego człowieka. Marek wrócił po pięciu minutach. Nie ma tych rękawic, rzucił obojętnie. Ale jego spojrzenie, skierowane na mnie, było pełne pytań. Odpowiedziałam mu ledwo zauważalnym skinieniem głowy. Niebezpieczeństwo minęło. Ten wieczór, po wizycie pani Jadwigi, był dziwny. Kasia szybko zamknęła laptopa i poszła wziąć prysznic. Zosia już spała. Marek siedział na balkonie, udając, że czyta coś w telefonie, ale widziałam, jak nerwowo stuka palcami o barierkę. Deszcz znowu zaczął kropić. Andrzej niespodziewanie podszedł do mnie w kuchni, gdy zmywałam naczynia. Objął mnie od tyłu, kładąc podbródek na moim ramieniu. Wzdrygnęłam się. Takie gesty nie zdarzały mu się od lat. Nasza bliskość stała się rzadkością. Co się z tobą dzieje? Spytał cicho, a jego głos był cieplejszy niż zwykle. Poczułam znajomy zapach jego wody kolońskiej, tej samej od dwudziestu lat. Myślę sobie, jak dawno nie byliśmy sami. Tak naprawdę. Bez Kasi, bez Zosi, bez tych wszystkich problemów. Pamiętasz, jak pojechaliśmy do Łodzi tuż po ślubie? Tylko my dwoje.
Jego słowa uderzyły mnie prosto w serce. Przez ostatnie lata byliśmy jak współlokatorzy, drużyna zarządzająca domem, ale przestaliśmy być parą. Chodź, powiedział, całując mnie lekko w szyję. Włączymy muzykę, jak kiedyś. Kropka. Pamiętałam. Kiwnęłam głową, czując w gardle gulę winy i jednocześnie dziwną czułość do tego mężczyzny. W salonie Andrzej odnalazł te stare winyle. Po chwili z gramofonu popłynął głos Niemena. Dziwny jest ten świat. Przykrył nas kocem na kanapie. Położyłam głowę na jego ramieniu. To było takie znajome, takie bezpieczne, jak włożenie starego, ulubionego swetra. Ale myślałam tylko o chaosie w mojej głowie. Rano ogień z Markiem. Wieczór ciepła rutyna z Andrzejem. Tęskniłem za tobą, Elu, powiedział nagle, patrząc na mokre szyby. Niby jesteś obok, ale tak naprawdę daleko. A ja chyba chcę być bliżej. Chcę ciebie, tak jak kiedyś. Kropka. Jego słowa były echem mojej własnej tęsknoty. Dziś jesteś taka żywa. Znowu masz ten błysk wokół. Aż mi się coś w środku obudziło, jak za młodu. Poczułam, jak się czerwienię. Ta żywość była prezentem od Marka, a ja dzieliłam się tym skradzionym światłem z mężem. Poszliśmy do sypialni. Andrzej zamknął drzwi na klucz. Ten gest, tak intymny i dawno zapomniany, sprawił, że na chwilę wstrzymałam oddech. Objął mnie, wtulił twarz w moje włosy. Wiesz, co zrozumiałem? Szepnął, że zgubiliśmy gdzieś iskrę. Chcę ją odzyskać, Elu. Całował mnie powoli, delikatnie. Jego usta były znajome, dłonie troskliwe. Moja jedwabna bluzka zsunęła się na podłogę. Andrzej był czuły, niespieszny. Zamknęłam oczy, pozwalając sobie czuć, nie myśleć o Marku, nie porównywać. Być tu i teraz, z mężczyzną, z którym spędziłam pół życia. Kiedy leżeliśmy splątani w pościeli, Andrzej pocałował mnie w ramię. Dawno tak nie było, mruknął sennie, przytulając się mocniej. Kocham cię, Elu. Wiem, że nie mówię tego często, ale naprawdę. Poczułam łzy cisnące mi się do oczu. Czułam się jednocześnie zdrajczynią i kochaną żoną. Świat we mnie pękł na dwie części, obie bolesne i obie prawdziwe.
Ja ciebie też, szepnęłam. I to nie było kłamstwo. Kochałam Andrzeja tą cichą, głęboką miłością, która przychodzi z latami. Zasnął szybko, obejmując mnie. A ja leżałam bezsennie, słuchając szumu deszczu za oknem i cichego tykania zegara. Gdzieś obok, w pokoju gościnnym, spał Marek. Moje życie, tak skomplikowane i poplątane, mieściło się pod jednym dachem tej warszawskiej kamienicy. Noc po bliskości z Andrzejem była spokojna, ale pełna napięcia. Obudziłam się o świcie z poczuciem równowagi, jakby te dwie połówki mojej duszy, spokojna żona i namiętna kobieta, na chwilę zawarły rozejm. Ale wiedziałam, że to cisza przed burzą. Tego dnia zaplanowaliśmy rodzinny wyjazd za miasto. Piknik nad Zalewem Zegrzyńskim. To miał być idealny plan dla naszej tajemnicy, świeże powietrze, woda, możliwość urwania się na chwilę. Kasia oczywiście odmówiła. Deadline, mamo, po prostu nie mogę. Została z Zosią w domu. Pojechaliśmy we trójkę. Andrzej prowadził, Marek siedział obok niego, a ja z tyłu, z koszem piknikowym. Droga była szara, typowo listopadowa. Siedziałam z tyłu, patrząc na ich karki, siwiejący Andrzeja i opalony, muskularny Marka. Kiedy Andrzej był zajęty rozmową przez telefon, tak, będziemy w sobotę na rybach. Marek dyskretnie sięgnął ręką do tyłu przez fotel. Jego palce musnęły moje kolano. Ten dotyk był jak porażenie prądem. Wstrzymałam oddech, bojąc się, że Andrzej usłyszy bicie mojego serca. Później wyszeptał bezgłośnie Marek. Kiwnęłam głową. Nad Zegrzem było pusto i wietrznie. Rozłożyliśmy koc, wyjęliśmy termos z herbatą i kanapki. Andrzej był zachwycony. Ach, jak tu cicho. Tego mi było trzeba. Poszedł nad samą wodę, rzucać kaczkom chleb. Zostaliśmy sami. Marek powoli nalał mi herbaty do kubka. Jego oczy nie odrywały się ode mnie. Wyglądasz niesamowicie w tym płaszczu, Elu, szepnął. Marek, to jest zbyt niebezpieczne, zaczęłam, ale głos mi drżał. Porozmawiamy, odparł, przysuwając się bliżej. Ale najpierw. Nie mogę zapomnieć tamtej chwili w gabinecie. Czuję, jak tego chcesz. Twoje oczy mówią wszystko. Nie pocałował mnie. Zamiast tego powoli wsunął dłoń pod mój płaszcz i znalazł moją rękę. Splótł nasze palce. Gest był prosty, ale tak intymny w tej otwartej przestrzeni, że zaparło mi dech. Nagle jego uścisk stał się mocniejszy, kontrolujący. To było to, ta mieszanka siły i czułości. Elżbieta! Chodź je, znalazłem fajne miejsce na grzyby.
Głos Andrzeja był bliżej, niż myśleliśmy. Gwałtownie puścił moją dłoń. Późnym wieczorem, gdy Andrzej już spał, znalazłam w mojej książce tej, którą czytałam w parku, złożoną kartkę. Pismo Marka. Nie mogę oddychać, Elu, gdy jesteśmy w jednym pokoju, a ja nie mogę cię dotknąć. Stałaś się moją obsesją. Widzę, jak na niego patrzysz, i rozrywa mnie to. Dziś w nocy. O drugiej. Przy starym forcie nad Wisłą, tam gdzie byliśmy. Musisz tam być. Będę czekał. Mózg krzyczał, nie. Ale ciało drżało z oczekiwania. Druga w nocy. Wymknęłam się z mieszkania boso, buty niosąc w ręce. Pod płaszczem miałam tylko cienką, jedwabną halkę w kolorze granatu. Czułam, jak chłodny materiał ślizga się po moim nagim ciele. To było moje małe szaleństwo. Czekał. Stał w ruinach fortu, oświetlony tylko bladym światłem księżyca z nad rzeki. Miał na sobie tylko dżinsy i rozpiętą kurtkę. Przyszłaś, szepnął, a w jego głosie była ulga. Jesteśmy obłąkani, Marek. Jeśli Andrzej się obudzi. Ci. Przerwał mi, kładąc mi dłoń na ustach. Gorącą, pachnącą dymem i wiatrem. Żadnych imion. Tylko my kropka. Przycisnął mnie do zimnego, omszałego muru. Pocałunek był desperacki. Moje dłonie wbiły się w jego ramiona, czując siłę mięśni. Jedwabna halka zsunęła się z jednego ramienia. To była kulminacja tych wszystkich dni, szybka, intensywna, na granicy paniki i ekstazy. Dźwięk rzeki był jak muzyka. Gdy leżeliśmy na jego kurtce, dysząc ciężko, ciszę nocy przerwał ostry dźwięk telefonu. Jego telefonu. Leżał w kieszeni dżinsów. Marek zerwał się, klnąc pod nosem. Na ekranie świeciło imię. Katarzyna. Kasia. Co się stało? Jego głos natychmiast stał się głosem męża. Chwila ciszy. Co? Jak to spadł? Gdzie? Obrócił się do mnie gwałtownie. Światło księżyca oświetlało jego przerażoną twarz. Elżbieta. Jego głos był teraz metaliczny, obcy. To Andrzej. Spadł ze schodów w kamienicy. Kasia mówi. Kasia mówi, że on się nie rusza. Stałam boso na zimnej ziemi, przyciskając do piersi cienki jedwab. Mój świat właśnie runął.